Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku ze Squad Busters. I w tym odcinku zagram sobie kilka potyczek. Biorę przez to dwadzieścia naleśników i może otworzę tą skrzynkę. Fajnie by było, gdybym Leona wygrał. Zobaczmy, mamy razy trzy mnożnik skrzyń. Nie będę tu przeciągał oczywiście i lecimy dalej. Kogo my tu mamy? Mavis, Shelly, Colta, czyli raczej strzelający zespół. Dobra, okej. A Maviska to akurat dobrze. Lawowy kurort. O, chyba nie grałem na tej mapie. I <laughs> palnij Kreta. No, fajna nazwa. Palnij Kreta. Jest Mega Kret. Dobra, i kogo mam wziąć? Ma- Mavis weźmiemy najpierw. Żeby sobie zdobyć trochę tutaj, o właśnie. Zbieraj, zbieraj klejnociki, zbieraj, zbieraj klejnociki. Yy, powiem wam tak, pójdę po skrzynkę. Szelkę. Poproszę Shelly. Tu mam jakiś klucz. A nie, to kłoda jest, dobra, okej. Okay. Poleciała w inną stronę ta kłoda niż chciałem, no dobra. Shelly. No ja chcę. O, jest naleśnik. Skrzynki, niech szelki strzelają, mamy zbiera. Dwa naleśniki ekstra dodatkowe do, do, dostałem. Dobra, mamy tutaj fuzję. O, ktoś zginął już. A ja mam tylko fuzję na Shelly, to niedobrze, niedobrze. Dobra, zabijmy tego tutaj mini-boska. Bierzmy kolejną skrzynkę. Colta, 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 jest naleśnik. Bijmy Kreta. Z Kreta coś powinno wypaść fajnego. Właśnie, są diamenty. I tu mam leczenie, widzę od razu. Idę. A, pójdę pierwszy po tą skrzynię chyba w takim razie. Ach, zabrałem sobie miejsce. No dobra, Mavis, chodź. Tam mam skrzynkę jeszcze. czterdzieści jeden mam tych diamentów, więc mogę spokojnie pozbierać skrzynki. Nawet się przesunąć w rankingu. Bierzemy skrzynię i bijemy Kreta. Colt. No, mogę wziąć kurczaka, to był błąd, powiem wam. Colta. Też fuzja na Colcie. Damage, D P S, ale przydałby się jakiś... No, czemu nie wziął mi ży- życia? Przydałby mi się jakiś... Dobra, weźmy kurczaka. Kurczak robi dopałkę. E, tu weźmiemy Mavis, dobra. Mamy Mavis też na fuzji. Dwie minuty zostały tylko. Bijemy bossa i bierzemy życie od razu. Wrzucę zamrożenie, bo to za długo mi schodzi. Ale tu naleśników. Ale tu jest królowa łuczniczek, super, bonus do strzałów. Ale przydałby się tank jakiś. Mavis to mi tu nie wytankuje tego. Tam poszedł ktoś. Dobra, idziemy po środek. Mamy szał.
To jest moje, medyka. Dobra, muszę wziąć leczenie. Dobra, tutaj nie ma co strzelać, bo widzę, że tam ma ktoś lepszy zespół niż ja mam. I mam mało życia, niech mnie medyk leczy. Czołg, czołg, dobra, mam tanka.
Eight players remaining. Final stretch.
Bierzemy czołg. Mavis, bierz klejnoty, bierz klejnoty. O rany, jestem trzeci dopiero. Mam czterdzieści osiem klejnotów, w sumie mógłbym wziąć skrzynkę. Słuchajcie, ale bić kreta trzeba, trzeba bić... O, naleśnik. Bierzemy naleśnik. Ile zostało? czterdzieści sekund, spoko.
Archer Queen.
D P S mam, widzę, chyba niezły. Mam skrzynkę.
thirty seconds left. Fusion.
Tu ktoś ma kurczaki same. Kurczaki mu rozwalę. Jeszcze rozwalę kolegę, czy nie? Tak jest, mam.
Seven players remaining.
Za darmo mam skrzynkę. Ale ja też zginę teraz. dwieście dwadzieścia trzy. Drugie miejsce. Kret, kret, bij kreta, bij kreta. Nie zdążymy z kretem. No, ale mega kret byłby ubity, to jeszcze miałbym no, drugie miejsce, także chyba nie jest źle w sumie. Le B G był pierwszy. Nie wiem, czy to bot. Ale dostałem punkty. Dostanę super skrzynkę nową od razu. Ekstra. Otwieramy. dwanaście naleśników. No to jeszcze jedna bitwa, tak jak myślałem. I będę miał skrzynkę za naleśniki potrójnie Hedge Raterów. O rany, ale dostałem ich. Uhu, to sobie od razu rozwiniemy. Czterech mam aż. Cztery gwiazdki. Rozwiń jeszcze jednego. Także tu mam jedenastu i trzy gwiazdki. Trzech na trzech gwiazdkach. No dużo brakuje, żeby awansować na czwartą gwiazdkę. Co tu mamy? Skrzynkę zwykłą. Trzymajcie kciuki, co uwaga. Mavis? Nie, Colt. O, razy pięć. Dobrze, dobrze. Może być, może być. Kolcik może być. Też rozwiniemy od razu kolcika. I co? I ile mi brakuje tych naleśników? Osiem. Osiem naleśniczków. Dobra. A tu mam jeszcze jakąś nagrodę. A, no tą zwykłą skrzynkę z karnetu, dobra. El Primo! El Primo. Też rozwiniemy El Primo od razu. I zostało nam do dobrania aż tu siedem nagród mam. No tak, bo nie grałem na tej mapie. Pierwszy raz gram na tej mapie. To dostałem do tego do, dosyć dużo punktów na tym poziomie. Tu mam dwie misje zrobione. Odbierzemy sobie.
Mhm. No dobra, i co? I lecimy. Nie mogę... Mogę odkryć karty? Mogę odkryć? Nie mogę. Jeszcze jedną kartę. Dobra, a to jeszcze odkryjemy. Co my teraz mamy? O, El Primo. Handlarza ciężkiego. Colta. Dobra, ciężki i Colt. Myślę, że to jest zestaw, w którym będę chciał grać. Chyba że El Primo i Colt. No poprzednio nie miałem żadnego tanka. Dopiero dostałem czołg na samym końcu praktycznie bitwy. To już było za późno, moim zdaniem. I pierścienie. Och, nie fajnie. Dobra. Skok po pierścień. Ehm, dobra, El Primo niech będzie. Tygrys El Primo. Ktoś już zgarnął pierścionek pierwszy. Ciekawe, ciekawe. Mam cztery T. Nita, ciężki. Dobra, wezmę ciężkiego w takim razie. Przynajmniej jeden strzelający będzie. Oj, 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 oj. Nitę miałem, także to tak... Dobra, kogo teraz? Hmm. Heavika znowuż. No to mam samych tanków niestety tutaj. Dobra, tu mamy bombę. Korzystamy bombę. osiem klejnotów. Idźmy tu po skrzynkę. Ktoś nie zabrał skrzyni. Ktoś zginął. Mogę wziąć skrzynkę strzelającą. Dobra, jest Colt. Tak, to był błąd. Chyba mogłem wziąć jednak... Mam naleśnik tutaj. Bierzemy naleśniczka. To jeszcze tylko siedem brakuje. Ale mam strasznie mało teraz z tego. Klejnotów. No niestety, nie polosowało mi. Dobra, jest darmowa skrzynka, to bierzemy, nie ma co. Tutaj jest, wytankują spokojnie chłopaki. Weźmiemy naleśniczka i skrzynkę. Penny. Dobra, penny bierzemy, będziemy mieli mapę. Bierz mapę. Jest mapa, pokazuję tu gdzieś, tak? Mapę. Dobra, to jest to. Właśnie mam tak. Weźmiemy szał, włączymy, niech oni szybciej zabiją. I trzeba zgarniać skrzynki, póki są jeszcze. dwadzieścia punktów aż. Dobra, mam. Musiałem zrobić heavy, żeby mieć fuzję. O! Królową barbarzyńców. Wow, super. To akurat mi dobrze polosowało. dwadzieścia. A, tu mam życie dla Colta. I życie. Tu jakaś, tu jakiś był ten. Czy ja tutaj wygram? No to wygląda, że to wygram chyba. Wygrałem. Wieżyczki, niestety wieżyczki. Mam! O! Też fuzję Colt. To mi polosowało teraz, proszę cię. Jak ładnie. Tam jest boss.
Dobra, ale ja chcę skrzynkę czarodzieja. Zmniejszymy sobie bossa i zbierzemy nagrodę z bossa. Niestety mam za mało klejnotów. Przydałoby się więcej.
Final stretch.
Dobra, trzydzieści. O, to ma pierścień. Pierścień wygrywa, także trzeba zabrać pierścień. Gdzie tu jest pierścień?
Seven players remaining.
Uciekł, uciekł, zobaczcie, widzieliście? Siedem aż tych. O rany. Ja mam pierścień, tak? O, fajnie. Załatwimy jeszcze jednego tutaj. Tu jakieś duchy się pojawiły.
thirty seconds left.
trzydzieści sekund zostało. Jestem na pierwszym miejscu. Ja jednak tych tanków, że miałem, to dobry był pomysł, słuchajcie, na ten, na początku. Zgarnąłem wszystko praktycznie. Tyle klejnotów to dawno nie miałem. Jeszcze sobie weźmiemy Penny na drugim poziomie, ale to niewiele mi da. Tu jest mapa jakaś. Gdzieś mogę iść po mapkę. Wygrałem to. Pierwsze miejsce. Myślę, że fajna bitwa. Potyczka. Och, miałem dużo, dużo większą przewagę. O, ale dużo większą przewagę. Shadow Ray pozabijał wszystkich. A był dopiero szósty, zobaczcie. Miał dwadzieścia pięć yy, wygranych pod rząd, więc o, ładnie, ale nie poszło mu, szóste miejsce dopiero. No zabijał, zabijał i no niestety ja na mnie nie trafił. Ale na początku nie miałbym za dużo, że tak powiem, szczęścia pewnie z nim wygrać. Bo to chyba było potrzebne szczęście. Wow, siedem naleśników, brakuje mi tylko jednego. O nie, naprawdę. Jednego naleśnika mi brakuje, no ale przynajmniej fajną skrzynkę dostanę. Uwaga, trzymajcie kciuki. Otwieramy. Razy trzy będzie, pamiętajcie. Mavis razy trzy. A nie, nie razy trzy. Zwykła. O, dobra, mogę sobie dobrać tutaj nagrodę. Odbierzemy sobie dodatkową skrzynkę za to. Barbarian. No, powiem wam, polosowało mi. Na początku mi nie polosowało y, teamu, ale później dostałem tak fajne te... Y, dwie fuzje praktycznie za darmo dostałem, tak? Więc no, to był duży boost dla mnie w tamtej rozgrywce. Teraz mi tak dobrze pewnie nie pójdzie. Dobra, porozwijałem sobie tutaj to, co mogę. I mam jeszcze jedną razy trzy. Jednego naleśnika. Dobra, gramy, bo chcę wam tego naleśnika pokazać.
O, bonusowo coś będzie. Drzewa giganty i mega przeciążenie na skrzynkach kotłowia. Nie pamiętam, co to było, to, to, ta misja. Mega przeciążenie. Drzewne giganty. Każda skrzynia zapewnia epicki wybór. Okej. Czyli same epiki będą w tej rozgrywce. Dobrze, króla barbarzyńców poproszę od razu. Wiem bandytę. Znaczy... Chyba mi wskoczył bandyta od razu. Mam naleśnika i mam misję zrobioną już w tym momencie. Dobra, mam skrzynkę. Co tutaj mamy? Uzdrowicielkę weźmiemy. Ach, to był błąd. To był błąd, powiem wam, bo powinienem wziąć sobie kogoś, kto mi da więcej tych. Dobra, rozłóżmy to tak. Niech ona tutaj strzela, ta wieżyczka, i morduje już tutaj wiedźma Mavis. Dobra, Mavis, musimy mieć klejnoty, musimy mieć klejnoty. O, duży błąd odpada. Dobrze. Uzdrowicielkę. Dosyć sporo tych klejnotów zebra-, zbiora-, zebrałem przez tą armatkę. To był dobry ruch chyba. Dobra, bo mogę Mortisa wziąć. To był błąd. Czemu ja nie wziąłem Mortisa? Mortis robi tutaj niezłą zadymkę. Zwłaszcza, że mam go na maksymalnych gwiazdkach. Dobra, zbierzemy skrzynkę. O, nie, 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 kolego. B. Czy ja to przeżyję? Słuchajcie, przeżyłem. Niewiele zbrakło, ale bym tam poległ. Gościu miał dobry zespół. No, uzdrowicielka sama w sobie nie jest dobra. Bez innych tych. Mortis, dobra, jest Mortis. Ach. Ktoś mi tu zamknął przejście. Dobra, jedziemy, jedziemy po to, po to. Zbierajmy resztę monetek. Jest pszczółka tutaj, widzę gdzieś. Dobrze, pokazuje mi dla B pszczółkę. Bierzemy pszczółkę. Same pszczółki będą mi teraz pomagały. Spróbujmy bossa. Ale bossem mi ciężko idzie, mam za mały D P S, już to widzę. Trzeba jakiegoś tanka. O, Barbarian King, dobra. I mogę Mortisa wziąć. Też był błąd, słuchajcie. To był błąd. Mam skrzynkę, mogę wziąć skrzynkę. Wiesz, Mavis mi wolno zbiera. Słuchajcie. Naleśnika, naleśnika chcę. dwadzieścia trzy. Czy moje, że tak powiem, jest? Uda się zebrać tą skrzynkę. Dobra, weźmy, weźmy. Panda. Panda, zgiń. Panda zginie, zobaczcie. Panda zginie. Nie ma żadnych gemów, ale zabiję chociaż pandę w tym meczu.
Ile mam skrzynek? Za darmo mam skrzynkę. Bierzemy, bierzemy, bierzemy uzdrowicielkę jeszcze jedną. Niepotrzebnie w ogóle. Nie mam w ogóle D P S-a. Nic, kompletnie. Za dużo mam tych. Tu mam skrzynkę, ktoś zabrał. Jest boss. Mam pierwsze miejsce, nie wiem dlaczego. Dobra, zabijmy bossa. I zbieraj skrzynkę, Kamykos. Król barbarzyńców. I jeszcze jeden. Uzdrowicielka razy dwa. No teraz tyle, taki heal. Dobra, zbieramy diamenty. To jest, to się liczy, słuchajcie. To zbierać diamenty. O! Ale tu się wpakowali. Mam trzecie miejsce dopiero. Ojej, ale spadłem, słuchajcie. No niestety. Ale byłem pierwszy i nie wiem, co się stało. To był błąd, że miałem fuzję na dwóch uzdrowicielkach. Chociaż dobrze leczyły w sumie. Skończyłem w trzecim miejscu. Myślę, że nie jest to źle. Jeszcze trzy poziomy do kolejnej krainy. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym wam pokazał kolejną krainę. Możecie też dać łapkę w górę i subskrypcję oczywiście. O, proszę, rzadkie B razy trzy dostałem. Fajnie, super, podoba mi się to. piętnaście B. I do który poziom będziemy mieli? Czy rozwiniemy ją na trzeci? No nie rozwiniemy niestety, ale kolejne dwa poziomy wbite, dwie gwiazdki. I co? I otwieramy finał. Odbieram nagrodę naleśniczka. Zobaczmy, co dostaniemy. Co to będzie w tej skrzynce? Uwaga. Zwykła skrzynka niestety, słuchajcie. Jedną gwiazdkę. O! O! Wow! Dostałem archerkę. Znaczy łuczniczkę. <laughs> No, słuchajcie, nie jest źle. Nie jest źle, uważam. Nowa postać. Hmm. Fajnie to wygląda. Fajnie wygląda. Ciekaw jestem, czy ma nowego skina jakiegoś. Niewiele brakuje naleśników do kolejnego poziomu. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne filmiki ze Squad Busters, dajcie łapkę w górę. I co? I do zobaczenia. Tak czy siak. Do zobaczenia. Hejka. Pa, pa.